Będzie można zobaczyć, jak wygląda Koszalin z drugiej strony. Będzie można rządzić, ale tak naprawdę będzie trzeba podjąć parę trudnych decyzji. Obiecujemy, że przygotujemy specjalny program, tak żeby było o czym myśleć, żeby wspomnienia zostały na wiele, wiele dni do następnego finału.
Proszę Państwa, musimy się zbliżać.
To proszę jeszcze pomyśleć, a...
Dwie minuty, dwie minuty do końca spotkania.
Poczekaj, jeszcze mamy specjalny.
Dziękujemy bardzo. Słuchajcie, pół tysiąca, przyspieszamy, mamy dosłownie czterdzieści sekund na łączenie z Warszawką. Pół tysiąca po raz pierwszy w Koszalinie. Ile? sześćset złotych, sześćset złotych po raz pierwszy. Czekamy szybciutko, to musi się bardzo szybko odbywać. sześćset złotych po raz pierwszy w Koszalinie za dzień rządzenia miastem. sześćset złotych po raz drugi, panie prezydencie. Skoro nie widzimy...
siedemset!
siedemset złotych!
Jest.
siedemset złotych po raz pierwszy. Słuchajcie, ile? osiemset złotych, osiemset złotych, przyspieszamy, bo musimy za dwadzieścia sekund kończyć.
osiemset!
osiemset złotych po raz pierwszy, osiemset złotych drugi i uwaga!
sześćset złotych po raz drugi.
osiemset złotych po raz trzeci! Serdecznie gratulujemy!
Zapraszamy nowego prezydenta do nas, a właściwie prezydent.
Słuchajcie, zapraszamy koszalińską ekipę sztabu, wolontariuszy.
Cześć, Jurek Owsiak, który wita wszystkich w Koszalinie. Moi drodzy, wielkie, ogromne, wielkie dzięki za to, że jesteście dzisiaj razem z nami. pięciuset wolontariuszy do końca świata, jeden dzień dłużej. Ogromnie was kocham, spadam, Koszalin, oj się dzieje, światełko do nieba, cześć!
Światełko do nieba! W całej Polsce i na całym świecie! Koszalin! Dziękujemy! Co to się dzieje? dwadzieścia lat niesamowitych rzeczy. Pamiętajcie każdorazowe hasło: miłość, przyjaźń i muzyka.